Nasza Milcia z tym naszym ślicznym szczeniaczkiem. Nasza Milcia z naszym dzidziusiem. O, jaki ładny dzidziuś Milci jest. Śliczny. Milcia z dzidziusiem. Pokaż dzidziusia, Milciu, pokaż. O, jaki piękny dzidziuś. No super, dzidziulo. I gdzie z nim pójdziesz? Gdzie? Gdzie zaniesiesz dzidziusia? Gdzie? Gdzie Milusia idzie zanieść dzidzia? Gdzie? Do budy na pewno, tak? Do budy zaniesiesz dzidziusia. No. Tak, do budy. Dzidziuś w budzie ma najlepiej. Mamusia go tam ładnie wyliże. O, jak mamusia wylizuje ładnie. Tak, przytuli. Dopieści. Takiego dzidziusia ma Milcia. Taki ładny, to jest Leon. Milcia, gdzie Leon? Leona Milka ma. Dzidziusia. Hmm?